Udziały naszego programu w rynku telewizyjnym wyniosły ponad 23%, co oznacza, że oglądało nas 23% wszystkich Polaków, którzy w tym czasie mieli włączone telewizory. Dla porównania w analogicznym okresie 2003 roku ukazujący się wówczas na antenie Polsatu program Informacje miał niecałe 13,5% udziałów w rynku. Kiedy w 2004 roku zaczynaliśmy naszą wielką, fantastyczną przygodę z wydarzeniami, niewielu wierzyło, że nam się uda. Budowaliśmy nasz program od podstaw. Nie zawsze było łatwo, ale dzięki ciężkiej pracy, dzięki talentowi i zaangażowaniu całego zespołu wydarzeń dziś możemy spokojnie powiedzieć, udało się. Od dziś wydarzeniami przestaje kierować Tomasz Lis, a wraz z jego odejściem kończy się, myślę, bardzo ważny, choćby dlatego, że pierwszy rozdział w historii tej redakcji. O tym, jak było przez te 3 lata, Małgorzata Ziętkiewicz.
Dziwnie jest opowiadać historię o sobie samych, chwalić się sukcesami, ujawniać wpadki. Było różnie. To państwo obserwują naszą pracę i tylko do państwa należy jej ocena. Nie jest źle. Codziennie rano obserwujemy tak zwane słupki z oglądalnością. Wtedy wiemy, czy i jak wygrywamy z konkurencyjnymi dziennikami. Już prawie 3 lata zaczynamy każdy dzień tutaj. To tu codziennie zastanawiamy się nie tyle, co pokazywać, bo życie i polityka podpowiadają nam tematy, ale zastanawiamy się, jak pokazywać. Nasza dewiza jest jedna: lepiej od innych. Poprosiliśmy o ocenę tego lepiej.
Oglądam wydarzenia z przyjemnością. Myślę, że stały się one pod kierunkiem czy z inspiracji Tomasza Lisa programem informacyjnym bardzo ciekawym i bardzo wiarygodnym. Tak naprawdę konkurują jedynie z faktami w TVN.
Ja widzę zapał reporterów i to, że chcą być inni niż w innych programach.
Przez 3 lata wydarzyło się tak wiele. Kto pamięta dziś pierwsze wydanie?
Hanna Smoktunowicz, Wydarzenia. Witam Państwa.
Można było się zorientować o sytuacji politycznej z punktu widzenia różnych stron. Nie zawsze to można powiedzieć dzisiaj o telewizji publicznej.
Byliśmy w Rzymie, gdy cały świat żegnał Jana Pawła II. Kilka dni wcześniej byliśmy z Państwem całą noc. Nie przerywaliśmy programu.
Oglądam wydarzenia i żałuję, że pan Tomasz Lis nie będzie ich prowadził.
Za te relacje Polsat, TVN i TVP 3 stacje dostały równorzędne wyróżnienie za profesjonalizm i rzetelność.
Bardzo lubię wydarzenia, dlatego że no one są takie trochę z przymrużeniem oka czasami. Nie omijają różnych rzeczy, co się zdarza telewizji publicznej, zwłaszcza w kampanii. I właśnie kojarzą mi się z profesjonalizmem.
Paryż, wybory i wydarzenia spod łuku triumfalnego. I wszystko to, co działo się w Polsce. Kąsaliśmy czasem, A czasem pokazywaliśmy to, o czym nie odważył się mówić nikt.
Profesor Jan Podgórski od 6 godzin znów na wolności.
Wydarzenia dołączyły na trwałe i bardzo mocno do absolutnego topu programów wieczornych, programów podsumowujących dzień, programów informacyjnych. I każdy dziennikarz polityczny, każdy człowiek, który chciał wiedzieć, co się dzieje w polityce, musiał też ten program oglądać.
Niestety w Polsce ostatnich czasów wiadomości wszelkie zostały tak strasznie upolitycznione, by nie powiedzieć zideologizowane, że wydarzenia rzeczywiście nadawały takie poczucie, że opinia publiczna ma podstawy, na których może się kształtować.
Jeżeli odchodzi facet, który stworzył ten typ informacji, no to przy całym szacunku dla kolegów, z którymi pracował, jednak coś te wydarzenia stracą.
A to już nasz komentarz i pewnie ktoś uzna, że nadużywamy Państwa cierpliwości, już trzecią minutę mówimy o sobie samych. Ale na koniec tylko jedno. Tomku, dzięki.
Proszę Państwa, przez 3 lata miałam zaszczyt współtworzyć ten program z niesamowicie utalentowanymi dziennikarzami, a przy okazji fantastycznymi ludźmi. Tym ciężej przychodzi mi teraz powiedzieć, że dzisiaj podjęłam decyzję o odejściu z wydarzeń. Bardzo dziękuję Państwu za ten wspólnie spędzony czas, za okazywane nam i mnie osobiście dowody sympatii. Przepraszam za błędy, bo pewnie nieraz i takie popełniałam. Na koniec jeszcze jedno. Wartością bezcenną w tym zawodzie, zwłaszcza tu i teraz w Polsce, jest niezależność. Dziękuję stacji Polsat za to, że przez te 3 lata pielęgnowała, a niekiedy dzielnie broniła niezależności wydarzeń i cóż, życzę moim koleżankom i kolegom, aby tak dalej było. I jeszcze jedno. Jutro o 22:20 program Co z tą Polską w imieniu Tomasza Lisa. Bardzo serdecznie zapraszam, a w imieniu własnym jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję. Do widzenia.
Adidas stworzył dezodorant o najwyższym stopniu kontroli potu Action 3, który wchłania pot 10 razy skuteczniej niż frotka. Pierwszy antyperspirant Adidas o tak zaawansowanym.